Witam, test przyczepy firmy Venus. Przyczepa wyposażona w przednie łóżko rozkładane, kuchnię, sypialnię i toaletę, a to przejdziemy za moment. Najpierw przednia część, jak widać pełne oświetlenie. Jak wspomniałem, łóżko rozkładane, kuchnia, trzy palniczki gazowe. Rozłączymy. Poniżej grill łącznie z piekarnikiem, czyli teraz mamy piekarnik załączony, a jak przekręcimy na drugą stronę pokrętło, to nam zapala grill, czyli mamy w dwóch pozycjach. Obok lodówka, która jest teraz załączona na gazie, jak widać na polu zielonym jest. To jest pozycja gaz. Żeby odpalić, wciskam to pokrętło i jednocześnie iskrownik. Również jest tu druga pozycja, to jest na podtrzymanie podczas jazdy i na dwieście trzydzieści. Sprawdzimy jeszcze zmrożenie. Podświetlimy. dziewiętnaście przecinek cztery. Do góry mamy zlew. Woda zimna, woda ciepła, mikrowela, jak widać działa. Tutaj mamy tak zwany panel sterowania. I teraz tak, włącznik zasilania, światło wewnętrzne, yy, włącznik pompy. Po drugiej stronie mamy światło zewnętrzne. Yy, tutaj mamy pozycję, to jest akumulator, tak? A druga pozycja to jest, jeżeli podłączymy się do auta, to nam wskaźnik będzie pokazywał ładowanie z auta. Tutaj mam tak zwany panel sterowania. I teraz tak, tu mamy kilka pozycji. I pierwsza jest, spróbuję to tak pokazać, bo tu prześwietla nam wszystko. Teraz jeszcze gorzej.
O, coś tu lepiej. Teraz. I teraz tak, pierwsza pozycja. O, właśnie, to tak ciężko będzie nam pokazać na filmiku. O, może tak. Pierwsza pozycja to jest mm, ogrzewanie przyczepy. Teraz jest ustawione na dwadzieścia sześć gazowo. Przejdziemy dalej. Musimy chyba to cofnąć. I teraz tak, druga pozycja to jest podgrzewanie wody. O, mamy gorącą. To jest eko-, ekonomiczna. I kolejna pozycja będzie elektrycznie podgrzewanie. I ostatnia wentylator. Przejdziemy dalej. Tutaj mamy sypialnię. Oświetlenie działa. I ostatnie pomieszczenie. To jest toaleta, kibelek, spłuczka manualna, umywalka, woda ciepła, woda zimna i natrysk, woda ciepła i woda zimna. Tak oto wygląda przyczepa. Dziękuję bardzo.